Pokażę Wam dzisiaj krótką wymianę termostatu, który jest tam za alternatorem i musimy się do niego dostać. Pierwsze co, to rozkręcamy alternator. Musimy zablokować tutaj napinacz ten, a potem odkręcamy te cztery śruby. Wkładamy tutaj klucz i poprzez napięcie musimy trafić jedno oczko z drugim oczkiem. Blokujemy w ten sposób, oto. Teraz możemy ściągnąć pasek. Teraz odkręcamy te cztery śrubeczki.
Nie chcę mówić brzydko, ale pierdolnie.
Odpinamy ten kabelek i odkręcamy tą śrubkę i w teorii możemy go wyciągnąć. Alternator już za nami. Teraz gorsza sprawa. Trzeba odkręcić ten termostat. Przy okazji można pozbyć się kostki, która nam trochę przeszkadza.
Pamiętajcie wszystko na końcu podłączyć. Teraz odkręcamy tą śrubkę, tą śrubkę. Ściągamy tutaj opaskę i tą na górze. A potem odkręcamy tą dziesiątkę i tą rurkę jest trochę ciężko wyciągnąć. Naszarpałem, ale wyciągnąłem. Oczywiście tu idzie kostka, ale to było tydzień temu przeze mnie rozbierane, ponieważ tych styków na tej kostce w ogóle nie było. I musiałem zrobić trochę prowizorkę, wyciągając termostat. Dlatego musiałem zamówić termostat z obudową, a nie pojedynczy. Tu jest drugi. Tu są te styki, których w tamtym termostacie nie było. A tu w środku mamy termostat. Nowy termostat prawie na swoim miejscu. Musimy włożyć tą najgorszą rurkę, a potem już będzie z górki. Termostat podłączony, założony. Teraz ostatni etap, czyli skręcamy alternator. Zakładamy teraz pasek. Odciągamy napinacz. Wlewamy płyn. Podłączamy akumulator i po robocie.